W sobotę dwudziestego ósmego marca senator PiSu Jan Maria Jackowski zaprosił dziennikarzy na konferencję prasową, której tematem było wprowadzenie euro w Polsce. Zwrócił też uwagę na kampanię wyborczą, podczas której jego zdaniem dyskutuje się na tematy poboczne, a nie tak ważne jak między innymi wprowadzenie europejskiej waluty w naszym kraju.
Witam serdecznie na konferencji prasowej w Mławie. W konferencji biorą udział pan Jan Łukasik, przewodniczący Zarządu Powiatowego Prawa i Sprawiedliwości w Mławie i ja, senator Jan Maria Jackowski. A tematem głównym dzisiejszej konferencji prasowej jest kwestia zamysłu wprowadzenia euro w Polsce, ponieważ w tej chwili jesteśmy w toku kampanii wyborczej i widzimy, że próbuje się zwekslować tę kampanię na tematy poboczne, natomiast nie dyskutuje się o sprawach zasadniczych, a jedną z tych spraw zasadniczych to jest deklarowane przez pana Bronisława Komorowskiego, obecnie urzędującego prezydenta, chęć jak najszybszego wprowadzenia Polski do strefy euro, na co nie ma zgody społecznej. Mało tego, chcę podkreślić, że tak jak mówi się w tej chwili, że to jest temat do rozstrzygnięcia po wyborach. Więc szanowni państwo, to absolutnie tak nie jest. Ja przypomnę, przed, przed rokiem dwa tysiące jedenastym mówiono, że absolutnie po wyborach nie będzie podwyższony wiek emerytalny. Natomiast tylko było po wyborach i natychmiast wiek emerytalny został wdrożony i ci, co zarzekali się, zastrzegali, że na pewno nie będzie wiek emerytalny podwyższony, to został on drastycznie podwyższony, przypomnijmy, kobietom do sześćdziesiątego siódmego roku życia, mężczyznom o dwa lata, ale znacznie został i bez zgody społecznej, i mimo licznych protestów społecznych, i bez debaty publicznej na ten temat. Przypomnijmy, że Związek Solidarność złożył dwa i pół miliona podpisów pod referendum w tej kwestii i do dnia, i to referendum, jak wiadomo, się nie odbyło, natomiast kolanem ta reforma została przeforsowana i negatywne skutki widzimy. I dlatego, mając to w pamięci, my już dzisiaj w trakcie kampanii parlamentarnej, ponieważ tu dużo będzie zależało od prezydenta, ale również w kampanii i, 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 znaczy prezydenckiej, ale również w kampanii parlamentarnej, będziemy o kwestii euro mówili, ponieważ ona dotyka każdego z nas. To nie jest temat abstrakcyjny, jak próbuje się przedstawić to opinii publicznej. Ja przypomnę, że Bronisław Komorowski Złożył do laski marszałkowskiej projekt zmiany konstytucji, bo żeby wprowadzić w Polsce euro, to trzeba zmienić konstytucję. Taki projekt istnieje. Przypomnę również, że kiedy powstawał rząd Ewy Kopacz, to mówił, że jednym z najważniejszych wyzwań, które stoi przed tym rządem, to jest kwestia wprowadzenia w Polsce euro. A ponieważ w tej chwili ten temat nie jest nośny społecznie, ponieważ większość Polaków jest przeciwna euro, w związku z powyższym próbuje się wyciszyć ten temat i wrzuca się właśnie tematy zastępcze. I stąd parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości i działacze Prawa i Sprawiedliwości w tej chwili występują w dużej kampanii społecznej, informacyjnej na temat skutków euro.
Senator podkreślił też, że PiS widzi możliwość przystąpienia Polski do waluty europejskiej, ale w momencie, gdy nasi rodacy będą zarabiać na poziomie unijnym. Dodał też, że Polacy dzielą się nie na rozsądnych i nierozsądnych, tylko na tych, których stać jest wykupienie sobie wizyty u lekarza specjalisty i tych, którzy muszą czekać w kolejkach.
Przypomnę, że pan Andrzej Duda w dniu wczorajszym, czyli w piątek, był na Słowacji i zrobił taki koszyk zakupów. W przeliczeniu wyszły te zakupy na pięćdziesiąt cztery złote. Natomiast ten sam towar kupiony w... Tam były podstawowe jajka, soki, mleko, chleb. Taki podstawowy koszyk zakupiony na terytorium Polski to były trzydzieści cztery złote. Więc widzimy, że dwadzieścia złotych jest różnicy między po wprowadzeniu euro i z tego punktu widzenia przy dochodach Polaków, jakie są obecne, obecnie, wprowadzenie waluty euro i y, oznacza w praktyce znaczącą, znaczącą, podkreślam, podwyżkę cen, co spowoduje, że pogorszą się życie, y, życie Polaków. Stąd my jako Prawo i Sprawiedliwość jesteśmy przeciwni wprowadzenia euro do momentu, kiedy Polacy nie będą mieli średnich dochodów takich, jak jest średnia unijna. Wtedy możemy rozważyć problem wprowadzenia euro, ale w tej chwili nie możemy. Ja przypomnę, że mamy awanturę w tej chwili, jeżeli chodzi o przewoźników, ponieważ strona niemiecka wprowadziła minimum osiem i pół euro za godzinę pracy i nawet ci kierowcy ciężarówek, którzy przejeżdżają przez terytorium Bundesrepubliki, powinni taką stawkę otrzymywać. W tej chwili to jest zamrożone, ale wywołało to powszechny protest przewoźników w Polsce. Ale widzimy, że między tym, co siłą nabywczą, jaką mają kraje stałe, starej Unii, ich poziomem dochodów i relacją do cen, to widzimy, że w Polsce jest po prostu generalnie drożyzna, dlatego że owszem, ceny w złotówkach są niższe, ale proszę sobie przeliczyć, ile obywatel polski za średnią pensję może kupić litrów paliwa, a ile za średnią pensję może sobie kupić litrów paliwa Niemiec, Francuz, Włoch, Grek czy ktokolwiek inny. Widzimy tutaj, że u nas, mimo że mówi się, że jesteśmy zieloną wyspą, mimo że nominalnie P K B w Polsce rosło, jesteśmy jedynym krajem Unii Europejskiej, gdzie P K B rośnie, natomiast siła nabywcza ludności spada, ponieważ jest wzrost cen towarów, usług, jak również wzrost podatków. Ja przypomnę, że w czasach rządów Platformy Obywatelskiej znacząco w Polsce wzrosły podatki. Od tego podatku pośredniego, czyli V A T-u, ale również różne parapodatki, różne opłaty, chociażby opłata śmieciowa, chociażby różne inne opłaty ekologiczne i związane. Jeżeli to wszystko razem się zsumuje, to widzimy, że jeżeli chodzi o realne dochody ludności i realną siłę nabywczą, to niestety, niestety, podkreślam, wbrew propagandzie rządowej, ta siła nabywcza ludności spada. A jeżeli, jeżeli jeszcze y, ludzie kupują towary, to tego rząd nie bierze pod uwagę, ale proszę pamiętać, że ponad dwa miliony Polaków wyjechało za granicę i masę rodzin jest sponsorowana przez pieniądze z zagranicy, z Wielkiej Brytanii, z Niemiec i z innych krajów, gdzie Polacy za chlebem musieli wyjechać. I między innymi za te pieniądze te rodziny tutaj w Polsce, ponieważ one przypływają do Polski, te pieniądze, jest możliwość łatania budżetu. Więc proszę zauważyć, że to nie jest cud gospodarczy obecnej ekipy, tylko zaradność i dzika praca polskich obywateli i tylko to umożliwia, że jakoś Polacy wiążą koniec z końcem. I na koniec chciałbym skomentować, że to, co nasz kandy-, ko-, znaczy prezydent mówi, że jest, że Polska się dzieli na ludzi rozsądnych i, i, i tych nierozsądnych, to ja bym powiedział, że Polska pod rządami Platformy Obywatelskiej dzieli się na tych Polaków, którzy do specjalisty czekają ponad rok, żeby się dostać do lekarza, i tych, którzy mają pieniądze, są zadowoleni i mogą sobie ku-, wykupywać usługę medyczną i wizytę u, y, u specjalisty. I taki jest podział, a nie na tych, którzy są rozsądni i nierozsądni.
Po prostu władza oderwała się od rzeczywistości, jest zamknięta w sobie, zamknięta w takiej wieży z kości słoniowej i po prostu uważa, że jest wspaniale, a kto jest niezadowolony, ten jest frustratem albo po prostu buntownikiem i nie rozumie, jaka jest sytuacja. Sytuacja jest, jaka jest. Ja jako senator z północnego Mazowsza chodzę po ziemi i spotykam się z ludźmi i wiem, jakie ludzie mają problemy, ile kosztuje życie, ile kosztują dojazdy do pracy, jak wysoki jest poziom bezrobocia tutaj, jak młodzież musi dojeżdżać do nauki, jak to w ogóle wszystko na co dzień po prostu wygląda. I gdyby nie determinacja ludzi i tak jak wspomniałem, harowanie i bardzo ciężka praca i praca, którą nieraz trzeba i dwie trzy godziny dojeżdżać do tej pracy, żeby ją w ogóle móc jakiekolwiek pieniądze zarobić, to, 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 to bez tego w ogóle te warunki życia byłyby jeszcze gorsze. Tak samo tutaj jest teren rolniczy. Widzimy, że ile rolnicy stracili na, na tym zamknięciu, na blokadzie rynku rosyjskiego. Widzimy, że przecież pobrali kredyty, pobrali kredyty, są w tej chwili w bardzo trudnej sytuacji, bo przychodzi spłata kredytów, a koszty produkcji roślinnej czy zwierzęcej rosną i mówię to jako członek też Senackiej Komisji Rolnictwa. Natomiast rynki zbytu odpadają i w tej chwili coraz większa grupa rolników jest w trudnej sytuacji życiowej, a miastu się mówi tak, ale jakimi traktorami oni jeżdżą, jaki sprzęt mają, tylko ludzie nie wiedzą, że to jest sprzęt, który po prostu był wzięty na kredyty i w sytuacji załamania się sytuacji w rolnictwie w tej chwili w bardzo trudnej sytuacji są właśnie rolnicy. A więc Polska po, po tych minęły te dwadzieścia pięć lat i oczywiście były pozytywne zjawiska w tym dwudziestopięcioleciu, wiele rzeczy było pozytywnych, ale nie można jednostronnego propagandowego przekazu dawać, że wszystko było jednym wielkim pasmem sukcesów i że obecne rządy to jest największe szczęście dla Polski od ponad tysiąca lat, bo jest to absolutna nieprawda, jest to po prostu y, typowa propaganda i ci, którzy widzą, jak wygląda system emerytalny, jak wygląda system zdrowotny, jak wygląda dostęp do lekarza, jak wygląda możliwość kupienia mieszkania dla ludzi młodych, szczególnie w mniejszych ośrodkach, bo w dużych to jest łatwiej, ale w mniejszych ośrodkach, jak to wszystko na co dzień nasze życie wygląda, jaka jest zdolność bojowa naszej armii, jaka jest struktura naszej gospodarki, co Polska produkuje, czego nie produkuje, i jaki jest system bankowy, jak to wszystko po prostu na co dzień wygląda, to każdy obywatel ma na ten temat swój, swoje zdanie. Więc dlatego my, poważnie traktując kampanię wyborczą, w toku kampanii podnosimy temat istotny, jakim jest kwestia euro, ponieważ to jest no, sprawa fundamentalna w wymiarze społeczno-gospodarczym dla każdego obywatela. To tyle, jeżeli jeszcze Janek coś byś chciał dodać, to proszę bardzo.
Nie, dziękuję.
Czy jakieś pytania są?
Moje pytanie dotyczy wypowiedzi pani premier Ewy Kopacz, która zaraz chyba po pierwszych wypowiedziach kandydata PiS, pana Dudy, stwierdziła, że czyżby PiS chciał wystąpić z Unii, no bo przecież jeżeli PiS nie chce przystąpienia do euro, no to jest to jednoznaczne z wystąpieniem z Unii. Jak tutaj pan skomentuje to?
Nie, no to jest absolutnie propagandowa zagrywka, ponieważ myśmy nie byli przeciwko wejściu Polski do Unii Europejskiej. Ja przypomnę, że w referendum w dwa tysiące trzecim roku żeśmy zachęcali do głosowania za przystąpieniem, aczkolwiek krytykowaliśmy warunki tego przystąpienia, które jak dzisiaj widzimy nie były najkorzystniejsze dla Polski, ale to już jest historia, ale historia, która ma brzemienne skutki. Ja przypomnę, to rząd S L D, P S L-u negocjował te warunki, szczególnie tutaj polskie rolnictwo było pokrzywdzone, ponieważ no nie miało takich dopłat i do dnia dzisiejszego nie ma takich dopłat i takich szans konkurowania na europejskim rynku jak rolnicy ze starej Unii. I my absolutnie nie opowiadamy się za wyjściem z Unii Europejskiej, natomiast uzależniamy wprowadzenie, tak jak wspomniałem, euro, ewentualne wprowadzenie w Polsce euro w momencie, w którym średnia dochodów w Polsce będzie taka sama jak średnia dochodów w krajach starej Unii, ponieważ tylko wtedy kieszenie i siła nabywcza Polaków i, i możliwości rozwoju naszej gospodarki będą dla nas korzystne z punktu widzenia przyjęcia wspólnej waluty. W innej sytuacji będzie to drenowanie polskiego rynku. I chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, mianowicie tak naprawdę my nie wiemy, co, jaka będzie przyszłość euro, ponieważ słyszymy, że Grecja może wyjść z Eurolandu, są wewnętrzne napięcia, są takie kraje jak Portugalia, Włochy, które mają przejściowe problemy, jeżeli chodzi o bilansy budżetowe i sytuację gospodarczą. I nie jest napisane, że euro jest na wieczną rzeczy pamiątkę i że będzie wieczne. Być może za parę lat się okaże, że będą kraje, które będą wychodziły ze strefy euro i tym bardziej właśnie w tej materii i w tej obecnej sytuacji kwestia euro ma znaczenie strategiczne i trzeba bardzo roztropną politykę w tym zakresie prowadzić, a nie bezkrytycznie, tak jak obóz władzy, musimy wejść do strefy euro, I musimy to zrobić jak najszybciej. Nie na jak najszybciej. Jeżeli już, to w momencie, który dla Polski będzie korzystny.
Senator odpowiadał także na pytania dziennikarzy dotyczące między innymi sprawy skoków i rzekomego powiązania kandydata PiSu Andrzeja Dudy z, z tą sprawą. Czy PiS zamierza, jeżeli by ewentualnie miał taką możliwość, podjąć działania, aby jednak ten wiek emerytalny obniżyć, przynajmniej do tego poziomu, jaki był przed podwyższeniem ostatnim, tak?
Myśmy podjęli takie zobowiązanie. Przypomnę, że pan prezes, premier Jarosław Kaczyński o tym mówił już dawno temu. Teraz nasz kandydat na prezydenta, pan Andrzej Duda, to zapowiedział, że jeżeli Prawo i Sprawiedliwość będzie rządzić, jedną z pierwszych posunięć nas będzie przywrócenie starego wieku emerytalnego, czyli powrót do systemu sześćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt. Ponieważ widzimy, że przedłużenie wieku emerytalnego nie, aby bynajmniej nie poprawiło sytuacji gospodarczej budżetu, stało się przyczyną konfliktów społecznych i przede wszystkim oznacza wielkie cierpienie i pasmo udręk dla milionów mężczyzn i kobiet, szczególnie kobiet, które po prostu muszą o siedem lat dłużej pracować, a z kolei to powoduje, że ludzie młodzi nie mogą wejść na rynek pracy. Ja przypomnę, że w Polsce jest bardzo duże, w niektórych regionach już ponad dwadzieścia pięć procent ludzi młodych nie ma szans, a więc tych, którzy kończą edukację, nie mają szans wejścia na rynek pracy i nie mają szans po prostu zacząć normalne życie, tak żeby mogli zakładać rodziny, mieć dochody i, i cieszyć się po prostu z życia. I to jest bardzo poważne wyzwanie, a między innymi przedłużenie wieku emerytalnego blokuje rynek pracy dla ludzi młodych i w sytuacji, kiedy ten rynek pracy jest skurczony, wydłużenie wieku emerytalnego no jest wyjątkowo kontrowersyjnym działaniem. Poza tym ono nie zmienia sytuacji, bo trzeba prowadzić politykę prorodzinną, która będzie zachęcała ludzi do posiadania dzieci. Podkreślam, do, zachęcała ludzi młodych do posiadania dzieci, nie metodami administracyjnymi, ale podatkowymi, dochodowymi, osłonami socjalnymi i tymi instrumentami, które państwo może prowadzić. I to z czasem będzie łagodziło skutki zapaści To nie jest proces, który nagle po prostu spowoduje, że sytuacja ulegnie jakiejś drastycznej poprawie. To jest polityka długofalowa, ale ona jest konieczna. Natomiast samo wydłużenie wieku nic nie da, bo jeżeli by w ten sposób przyjąć to jest teraz, to za chwilę trzeba będzie przedłużyć wiek emerytalny do siedemdziesięciu pięciu lat i to również niewiele da, ponieważ system podatkowy, system, y, y, fund-, y, system emerytalny jest w tej chwili w drastycznej zapaści i trzeba w ogóle go przereformować.
Ostatnio dosyć głośno jest na temat pójścia sześciolatków do szkoły, a właściwie walki rodziców, aby te dzieci sześcioletnie pozostały w przedszkolu. Co PiS na ten temat powie? Co pan osobiście?
My jesteśmy przeciwni stworzeniu automatu i przymusu szkolnego w wieku sześciu lat. Uważamy, że system, w którym rodzice po konsultacji z psychologiem czy z pedagogami, jeżeli uznają, że ich dziecko może iść rok wcześniej do szkoły, żeby miało taką możliwość, ale żeby to była kwestia wyboru. Natomiast nasz system szkolny jest nieprzygotowany do tego, żeby sześciolatki objąć powszechnym obowiązkiem, a praktycznie pięciolatki, no bo zerówka wtedy jest w wieku pięciu lat. Nie jesteśmy przygotowani do tego i słyszymy, że te dzieci po prostu, no, nie mając odpowiednich warunkach w placówkach szkolnych, no, po prostu cierpią. I w związku z powyższym też uważamy, że ta, ta, y, cały problem sześciolatków, on nie był konsultowany społecznie, był arbitralnie narzucony. Ja przypomnę, że były dwie inicjatywy europej-, y, obywatelskie dotyczące y, powrotu do starych zasad. Zostały one odrzucone, mimo że Platforma Obywatelska szczyci się, że w nazwie ma obywatelska, ale właściwie w działaniach postępuje przeciwko, przeciwko obywatelom i, i w tej kadencji żaden, żadna z inicjatyw społecznych zgłoszonych przez obywateli nie przeszła poza pierwsze czytanie w Sejmie. No to pokazuje najlepiej, a było tych chyba z osiem takich różnych inicjatyw społecznych, to pokazuje, w jaki sposób traktuje się konsultacje społeczne, głos opinii publicznej i przede wszystkim w tym wypadku nastawienie rodziców.
I ostatnie pytanie dotyczy samego kandydata, a właściwie tych informacji, które się ostatnio pojawiają na temat skoków, no i powiązań kandydata z, ze sprawą skoków. Co, co pan na ten temat powie, co, jakie stanowisko tutaj PiS?
No te, te, te zarzuty są y, absolutnie y, propagandowe. Y, pan minister Andrzej Duda Owszem, spotykał się z przedstawicielami skoków, ale przedstawiciele skoków spotykali się również w kancelarii obecnego prezydenta z panem ministrem chociażby Dziekońskim i to jest normalna pragmatyka Urzędu Prezydenckiego, który bierze udział w konsultacji całego procesu legislacyjnego, bo jak wiadomo, podpis prezydenta kończy bieg legislacyjny ustaw w Polsce. I robienie z tego tytułu zarzutów no jest po prostu śmieszne. Natomiast Platforma Obywatelska próbuje odwrócić uwagę, bo chcę przypomnieć, że te ustawy, które były przeciwko skokom procedowane w Sejmie, były procedowane w podkomisji, gdzie główne wpływy no między innymi mieli pan Rosati, a ówczesny poseł Rosati, a więc osoby, które są związane z systemem bankowym, który oczywiście miał interes, żeby wykluczyć z rynku spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe, ponieważ jest to naturalna konkurencja. dwa i pół miliona Polaków korzysta, jest członkami skoków, bo żeby korzystać z tej oferty, trzeba być jednocześnie spółdzielcą, czyli członkiem kasy. I stąd, jeżeli już mówimy o działaniu lobbyingowym, to mam nadzieję, że w najbliższym czasie działania tych podkomisji, które z Komisji Finansów były powoływane jeszcze w poprzedniej kadencji parlamentu, że zostanie tam prześwietlone, co robili tam przedstawiciele posłowie, którzy są związani z lobbym bankowym. Także tyle miałbym do powiedzenia w tej materii. Natomiast tutaj obóz rządzący próbuje, żerując na niewiedzy i na, na tym, że nie wszyscy obywatele tak są zorientowani w tej kwestii, spróbuje sugerować, że jest afera skoków. Nie ma żadnej afery skoków. Najlepszy dowód na to, że przeciwko Grzegorzowi Biereckiemu nie zostało złożone żadne doniesienie do prokuratury i żadne postępowanie się nie toczy. Natomiast w przypadku prominentnych polityków Platformy Obywatelskiej, jak chociażby pan Adamowicz, prezydent miasta Gdańska, czy pan minister Kamiński, w tej chwili trwają postępowania prokuratorskie i próbuje się odwrócić uwagę. A więc jeżeli są już postępowania prokuratorskie, to znaczy zostały sformułowane zarzuty. W stosunku do pana Grzegorza Biereckiego, mojego kolegi z ławy senackiej, nie zostały takie złożone, natomiast próbuje się metodą taką oczerniania dobrego imienia, jakiegoś tajnego listu, który K N S wysyła do, do przedstawicieli rządu. Próbuje się po prostu odwrócić uwagę od, no, od tematów niewygodnych dla władzy. Także uczulam tutaj opinię publiczną, aby nie dała się po prostu manewrować. A tak skoro o tym rozmawiamy jeszcze, to sobie przypomniałem, że podejmowałem też interwencję w sprawie pana Zaremby, To jest rolnik z okolic Mławy, któremu właśnie, to też a propos jak działa państwo polskie, któremu zupełnie niewinnemu człowiekowi pozbawiono go dorobku życia i, i za, po prostu ukradziono mu, trzeba tak powiedzieć, w majestacie prawa, pod, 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 pod przykrywką majestatu prawa, ukradziono mu po prostu ciągnik. I gdyby nie działalność mediów, i tu chcę bardzo wszystkim mediom z-, podziękować, nagłośnienie tej sprawy i działaniom wielu ludzi dobrej woli, no to ta kwestia by po prostu w cierpieniu miałby pan Zaręba, musiałby spłacać ciągnik, którego <laughs> już nie byłby właścicielem, a więc po prostu byłby w sytuacji dramatycznej. No dzięki Bogu w tej chwili, dzięki naszym interwencjom między innymi i sprzeciwie opinii publicznej o tej sprawie się mówi i widzimy, że tutaj jest to jeden z, z bardzo wstydliwych przykładów funkcjonowania trzeciej R P w obszarze tak wrażliwym jak egzekucja długów i działalność komorników. Nie mówię już o całym wymiarze sprawiedliwości. Dziękuję. Miłego dnia życzę.